Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No to rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera. Z nami Leszek Wspaniały oczywiście.
Dzień dobry.
Jest Kasia Prałatidzik także.
Oczywiście Bartosz Skopiński.
Oczywiście. No to oczywiście czekamy na wasze telefony, oczywiście, pod numerem siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Jak już tak oczywiście mówimy, to oczywiście o sporcie. Leszek, proszę.
O, o, o sporcie za chwilę chciałem tylko powiedzieć, że Iwona Mierzwiak nas słucha w tej chwili, jadąc, uwaga, gdzie do Sobina. I stamtąd dzisiaj możecie oczekiwać dobrych i ciekawych informacji. A jak o sporcie, no to zdecydowanie bardzo dobre informacje wczoraj późnym wieczorem napłynęły z Polkowic. Ci, którzy byli, widzieli na własne oczy, ci, którzy zdecydowali się nie pójść na to spotkanie, mogą tego gorzko żałować, bowiem kapitalne zawody w wykonaniu koszykarek K G H M B C Polkowice i wydawałoby się, że sport lubi niespodzianki i bardzo dobrze, że lubi, bo wczorajsze spotkanie na najwyższym poziomie w wykonaniu podopiecznych Karola Kowalewskiego i zwycięstwo z faworyzowaną drużyną z Pragi w meczu drugiej kolejki Euroligi, no naprawdę, tak jak zatytułowałem swój artykuł, ręce same składały się do oklasków, bo naprawdę było na co popatrzeć, było kogo oklaskiwać, naprawdę nie było wczoraj słabego punktu, jeśli chodzi o zespół z Polkowic, no i faworytki zatrzymane właśnie w hali przy Dąbrowskiego i bardzo dobrze. Komplet punktów pozostał w Polkowicach, zdjęciowo w galerii zdjęć możecie sobie wrócić do tych wydarzeń właśnie w portalu regionu miedziowe kropka p l. Zapraszamy Was i zachęcamy. No i w najbliższą niedzielę będziemy oczywiście za Polkowiczanki trzymać kciuki, bowiem w Orlen Basket Lidze Kobiet czeka niewyjazdowe starcie z Polonią Warszawa.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, numer, przypominamy, to temat dla reportera. Czekamy na wasze telefony, zgłoszenia, tematy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Korzystajcie z tej audycji i z tego czasu, który dla was mamy, a sporo tego czasu, już pierwszy telefon odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię do Państwa z taką sprawą. Otóż jestem jedną z wielu osób, które wyprowadzają pieski w Amikusie i w tygodniu spacery odbywają się od siedemnastej do dziewiętnastej, a teraz bardzo szybko robi się ciemno.
Mm.
I na ulicy Portowej, tam gdzie jest azyl, idąc w dół na polanę, gdzie kiedyś znajdował się basen kąpielowy i w tym dużym parku między azylem, basenem i e, bulwarem jest sporo latarń, ale żadna z nich nie, nie działa.
Mhm. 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 Mhm.
I na spacery przychodzą też dzieci. Wczoraj po osiemnastej było już ciemno i czy moglibyście się Państwo zająć tą sprawą, aby ktoś tę latarnię włączył?
Mm, oczywiście, że tak, już sobie zanotowałem. E, zaraz po audycji będziemy zgłaszać taką prośbę, żeby, nie wiem, czy to jest jakaś grubsza awaria, czy dlaczego w ogóle nie działają, zapytamy. No jest taką prośbą, żeby działały.
No to super, to byłabym bardzo wdzięczna. Mam nadzieję, że szybko wrócę do Państwa z kwiatami i motylami.
Oby, oby.
Będziemy czekać.
Jeśli faktycznie już się, że tak powiem, odpalą, to prosimy o telefon zwrotny i faktycznie kwiaty i motyle polecą.
Dobrze. Super, miłego dnia, do widzenia.
Do usłyszenia.
Również miłego dnia, do usłyszenia. No i chwała za tym, którzy znajdują czas, żeby przyjść do azylu przyportowej i czworonogi wyprowadzić, żeby cały czas w kojcach nie siedziały. Mamy odpowiedź ze Starostwa Powiatowego w Polkowicach odnośnie pytań, które ostatnio nam zadawano, kiedy do pracy powróci Rzecznik Praw Konsumenta w powiecie. I wiemy już, że do dwudziestego października w pracy jeszcze rzecznika nie będzie, czyli rozumiem, że skoro dwudziestego to jest piątek, to dwudziestego trzeciego rzecznika można się w pracy spodziewać.
Pewnie tak. A teraz już spodziewamy się telefonu. Odbieramy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę panią, ja dzwonię z Jędrzychowa.
Mhm.
To jest blisko Sobina i słyszałem, że od was coś się wybiera do Sobina, nie?
Mhm. Tak.
My mieszkamy tu w Jędrzychowie w kierunku Szklar Górnych. Lubin jest u nas pięć domków. Nie mamy dojścia w ogóle do wioski, nie mamy nic. Ani chodnika, ani ścieżki rowerowej. Tak jesteśmy po prostu odcięci od świata.
Ile zabudow...
Było dwa lata temu, była, byli po prostu robili projekt niby ścieżki rowerowej i do tej pory nic się nie dzieje.
W Jędrzychów mamy zanotowane, będziemy sprawdzać tę sytuację.
No to jest w kierunku jak na Lubin, nie? To jest na końcu, bo koń, kończy się Jędrzychów, a później jest parę jeszcze domków.
Mhm.
Pięć domków. Także tak. Dobrze, dziękuję ślicznie i pozdrawiam.
Dziękujemy. Pozdrawiamy. Do usłyszenia. I mamy już kolejny temat w dzisiejszej audycji.
Tak, Kasiu, pamiętasz na pewno wczorajszy ostatni telefon w temacie dla reportera, gdzie notowaliśmy numer telefonu do e, mieszkańca pod Głogowem.
Temat dla reportera. Tak.
E, Trzyletni Filipek zmaga się z e, przewlekłą i nieuleczalną chorobą, z nowotworem. Potrzebuje pomocy. Lek kosztuje trzysta tysięcy złotych, jest bardzo ciężko dostępny na rynku, no ale rodzice walczą i dziś szerzej o tym na naszej antenie będzie mówił w serwisach Radia Elka Zagłębia Miedziowego właśnie tata Filipka. No i też o tym będziecie mogli przeczytać w portalu regionu miedziowe kropka p l. Podamy też link do portalu Się Pomaga, gdzie można wpłacić dowolne datki i wspomóc Filipa w walce z jego ciężką chorobą. Teraz mamy kolejny telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Proszę panią, dzwonię w sprawie tej ulicy Tęczowej na, na, na Ruszowicach.
Już chyba ze trzy tygodnie temu dzwoniłem. Mówili panowie, czy tam państwo, że zajmą się tą sprawą, ale tam chyba nikt nawet nie wizytował tej ulicy.
Hmm?
A kto ma wizytować?
To tak...
Kto ma wizytować?
Proszę?
Kto ma wizytować?
No właściciel tej drogi.
Mhm.
A wy jakbyście tam, a wy byście jak mu zwrócili uwagę, czy przypomnieli, że to taka sprawa szpetna, to może by tam zasypał chociażby szutrem tą, te, te, te
Właściciel...
Nie wiem.
dziury, bo tam dwa samochody to się nie mijają. Jeżdżę codziennie i, i człowieka naprawdę może tam zdenerwować taka sytuacja.
No jasne, że tak. Rozumiemy to. Natomiast nie wiem, czy pan słuchał wczorajszego, przedwczorajszego tematu dla reportera.
No?
No bo przedwczoraj też pojawił się taki telefon odnośnie ulicy Tęczowej i stwierdziliśmy tutaj w sumie jednym głosem, że może to być e, związane z tym, że nie remontują ze względu na to, że niebawem będzie rozpoczęta budowa ronda.
Ale wczoraj Leszek Wspaniały kontynu...
No, ale to wie pan, do, do, do ronda jeszcze kawałek, ale między innymi ludzie teraz jeżdżą i to tam, bo setki samochodów dziennie, bo tutaj skracają sobie na, na, na Piastów, na
Tak, tak.
Tak.
Castoramy, po wszystko, no to...
Ale proszę nas jeszcze posłuchać. Wczoraj Leszek Wspaniały też mówił na naszej antenie a propos tego tematu i a propos tej ulicy, jaki tam aktualnie jest problem z dokumentacjami.
Tak, temat, temat aktualnie jest zawieszony w próżni, bo...
Ale, ale słuchajcie,
Ale proszę posłuchać najpierw.
A, ale da pan, da pan, da, tak.
Proszę posłuchać.
Kwestia jest tego typu, że w powiecie czekają na pewną dokumentację z Wód Polskich, bowiem jest tam mostek na tej ulicy Tęczowej i tu jest jakaś kwestia sporna pomiędzy Wodami Polskimi a zarządcą drogi. Tak więc no, w pewnych spraw okazuje się, że nie da się przeskoczyć albo trwa to i trwa i skończyć się nie może. Tak więc dlatego jeszcze kompleksowy remont Tęczowej się nie rozpoczął.
ale, ale słuchajcie, to nie chodzi o rondo, tylko rozchodzi się o tą drogę, żeby na czas...
Ale czy pan słyszał to nie, czy pan słyszał, co przed chwilą kolega powiedział?
Czy pan słyszał, co przed chwileczką powiedział?
No słyszałem tylko, mówicie o...
No ale to nie, ale to nie o rondo się rozchodzi, tylko o mostek.
No to o mostek, no ale to na czas ludzie jeżdżą i tak dalej, a tutaj dokumentacja potrzeba, żeby przyjechał samochód z jakimś szutrem, czy, czy zasypali te dziury, które są. No ludzie,
No to o, o, o remonty cząstkowe zapytamy, czy coś będą robić.
no to cząstkowe to jest na czas, ludzie jeżdżą, samochody zużywają, czy walą po tych dziurach i, i, i wszystko. No to, no, to jaki problem, żeby zasypać dziurę czy coś tam.
No, jak się okazuje, jest problem, bo jakby nie było problemu, to te dziury już pewnie byłyby zasypane.
No, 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 no to mnie się wydaje, że użytkownik i, i jeżeli są takie monity, no to chyba kurtka ktoś tam powinien zwrócić uwagę, aha, to jest moje, to chcę do, do sprawy, do użyteczności, żeby to było, a, a nie tam, wie pan.
No,
Dobra, działajcie, będzie, będę jeździł dalej i będę się, jak to się mówi, może denerwował, a o was myślał. No, no, wszystkiego dobrego, miłego dnia.
dziękujemy, dziękujemy bardzo.
Wszystkiego dobrego, mniej nerwów przede wszystkim życzymy.
Również tak, tak.
No i trzymamy kciuki, żeby te y, takie formalności w końcu zostały dopełnione i żeby coś tam się zadziało, choćby cząstkowo.
Choć, choć z drugiej strony, choć z drugiej strony ja się nie dziwię słuchaczom, którzy tamtędy jeżdżą, no bo przecież płacą podatki, to też liczą na to, że te drogi będą wyglądały, no a nie wyglądają.
Oczywiście. No nie wyglądają, nie, nie.
Więc troszkę się nie dziwię słuchaczom i zdenerwowaniu.
Dzisiaj o dwunastej w Kotli jest konferencja prasowa.
Mhm.
Starostwo będzie się Chwalić to jest chyba dobre słowo. Pieniędzmi pozyskanymi z Polskiego Ładu na remonty dróg powiatowych, między innymi tej w Kotli, ale też i innych.
Mhm.
Dopytamy też o szczegóły i postaram się podpytać o szczegóły tęczowej, ale też o szczegóły remontu drogi na Gole, bo ta to chyba się w tym roku nie rozpocznie. A miało być już wiosną, już w marcu, już za chwilę. I tak,
Ale to za rok.
Nie ta wiosna.
nie ta wiosna.
Nie ten czas.
Bo później przyjdzie zima i nie będzie warunków do tego rodzaju może remontów.
Jest telefon.
Teraz kolejna osoba. Dzień dobry, witamy.
E, Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
Halo?
Dzień dobry, witamy, słuchamy.
Tak, słuchamy.
E, Ja dzwonię w takiej sprawie. E, W Głogowie na ulicy Portowej, tam gdzie jest azyl, tam nie świeci ani jedna lampa już od jakiegoś czasu. Tam wcześniej jest, mm, znaczy aż e, od azylu do e, parku, jak się schodzi tą e, drogą taką polną, nie wiem jak to nazwać. I w parku też właśnie tam w ogóle żadna lampa nie świeci.
Jest,
Tam ludzie chodzą na spacery, chodzą z psami, chodzę ja jako wolontariusz chodzę tam y, z psami na, na spacery i naprawdę w pół do siódmej, osiemnasta trzydzieści przed, przed dziewiętnastą jest zupełnie ciemno, tam ani jedna lampa nie świeci.
jest pani kolejną osobą, która dzisiaj do tematu dla reportera dzwoni z tym tematem. Oczywiście zaraz po audycji zgłosimy ten problem. Mam nadzieję, że będzie szybko rozwiązany.
Bardzo dziękuję.
My
Dziękujemy.
Bardzo pani również dziękujemy.
również.
Do usłyszenia. No i, o, i oklaski za to, że kolejna osoba, która znajduje czas, żeby wdepnąć do azylu i zabrać czworonogi na spacer.
I dobrego dzionka życzę. Wdepnąć to jest dobre słowo.
Tak jest. Wdepnąć na dwie godzinki na spacer.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Wdepnijcie do nas na audycję, drodzy słuchacze. Zadzwońcie do nas, zgłoście kolejny temat, który waszym zdaniem wymaga interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego. Moi drodzy, to jest ten czas na wasze telefony i niekiedy na wysyłanie kwiatów i motyli, ale to już trzeba mieć dobre wieści dla nas, żeby
To jest ta pora, to jest ten czas, tak jak mówisz.
Off.
wysłać kwiaty i motyle.
Oficjalna konferencja prasowa zapowiadająca organizację Święta Niepodległości i dwunastego biegu gęsi w gminie Jerzmanowa dopiero siedemnastego października, za kilka dni. Natomiast powiem wam już, drodzy biegacze i biegaczki, że zapis, zapisy, nie, ja jeszcze nie, <laughs> ale zapisy już ruszyły, zarówno na biegi dziecięce, jak i bieg główny, tak więc wbijajcie na stronę bieg gęsi kropka p l, tam nie.
Że się zapisałeś. I biegniemy gęsiego?
Za rączkę.
<laughs> Za rączkę.
Jak w przedszkolu.
No, jak w przedszkolu. W pociemku bieg, tak więc to też taka atrakcja.
Ale zawsze jest piękna oprawa, z tego co pamiętam, tego biegu.
Tak, i pochodnie, i w, tam dalej w stronę ulicy Obiszowskiej strażacy, ochotnicy oświetlają drogę.
Właśnie.
Tak więc jak tylko macie wolne, to jedenastego W Jerzmanowej bieg gęsi. Wiemy też, kto będzie muzyczną gwiazdą, bo zawsze jest muzyczna gwiazda w Jerzmanowej na koniec obchodów Dnia Niepodległości.
To?
Kobranocka w tym roku.
No pięknie.
O, proszę bardzo.
A wcześniej dwudziestego drugiego mają w Jerzmanowej Sztywny Palazji.
Tak.
No jeszcze piękniej.
Mm.
Same klasyki.
Mhm.
Czekam na Lady Pank i T S A.
Zapraszamy, drodzy słuchacze, do telefonowania, bo to temat dla reportera i dalej czekamy na wasze zgłoszenia. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
No i co, nie dzwonią.
Zobaczymy, co przynios- przyniosą kolejne minuty tematu dla reportera.
Teraz nie.
Dziś z całą pewnością w portalu regionu miedziowe kropka p l nie zabraknie ciekawych informacji. Uchyliłem rąbka tajemnicy odnośnie zbiórki na rzecz trzyletniego Filipka. O tym będziemy dzisiaj szeroko informować. Będą też informacje z wydarzenia, na którym właśnie za dwie minutki rozpoczyna się ono w Sobinie. Iwona Mierzwiak tam jest i Kasia Rososzko też dla was szykuje, szykuje ciekawe informacje, tak więc słuchajcie wiadomości Radia Elka Zagłębia Miedziowego i odwiedzajcie miedziowe kropka p l oczywiście.
Odwiedzajcie, słuchajcie Radio Elka Zagłębia Miedziowego również w popołudniowym paśmie, kiedy to spotykamy się z różnymi osobami, które proponują ciekawe wydarzenia w naszym regionie. I dzisiaj Bartłomiej Adamczak, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury w Głogowie, będzie zapraszał na piękne wydarzenie, piękny spektakl muzyczny, ale o szczegółach to usłyszycie po południu.
Także musicie dać głośniej radioodbiornik.
Koniecznie. dwadzieścia dziewięć minut już po godzinie dziewiątej. Na razie telefonów brak. W takim razie krótka przerwa na reklamę i za chwilę kontynuujemy naszą audycję.
Wracamy z tematem dla reportera. Jest godzina dziewiąta trzydzieści dwa, więc jeszcze trzynaście minut do waszej dyspozycji. Śmiało dzwońcie, nie krępujcie się, dajcie znać, co was jeszcze boli, co was gryzie.
A co gryzie?
Tak.
Tematy jakieś, tak?
A wy co? A wy co? No tematy jakieś, no jasne, że tematy jakieś. Jakieś fajne nawet mogłyby być. A może jakieś kwiaty i motyle? No tylko, że za co te kwiaty i motyle, nie?
Za, za co i dla kogo?
Ostatnio słabo z kwiatami i motylami.
No, no od kogo to by było wiadomo, bo od naszych słuchaczy, ale dla kogo to już gorzej z tym.
Co robicie dzisiaj o dwudziestej czterdzieści pięć?
E, nie wiem, ale na chwilę obecną odbieram telefon. Halo, halo?
Dobra.
Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
O.
O, właśnie. Przydałoby się troszkę ściszyć radyjko albo wyjść do innego pomieszczenia.
Czy mogę kogoś ostrzec przed czymś?
Proszę ostrzegać.
To drugim razem.
Mhm.
Nie do końca zrozumiałem ten telefon.
Ch- ch- chyba słuchacz zadzwoni jeszcze raz i za drugim razem będzie ostrzegał.
Może, może, może.
No chyba, że ściszy radioodbiornik. Naprawdę, a może teraz?
Może teraz...
Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
Proszę pana, ja mam taką, taką sprawę, bo mieszkam na, na Koperniku, na Saturna pod trzydzieści osiem i nie, w ogóle nie grzeją nam kaloryfery. Dzwoniłam, do, najpierw żeśmy nie mieli wody ciepłej, później dzwoniłam, no to woda zaraz była zrobiona i powiedziała mi pani, że, że zaraz będzie włączone ogrzewanie. Później cały dzień nie było, na drugi dzień też nie, sąsiadka moja dzwoniła, to powiedzi-, pan jej powiedział, żebyśmy dali odpocząć kaloryferom, więc nie rozumiem tego, bo chyba kaloryfery już dość długo odpoczywały, to dla mnie to jest takie troszeczkę niepoważne. Ja rozumiem, że nie jest zimno aż tak, ale chociaż troszeczkę, żeby rury i tam kaloryfery były takie letniutkie, to by było całkiem inaczej, tym bardziej wieczorem, bo ja mieszkam na parterze i jest, mam, w łazience jest tak zimno, że no szok normalnie.
No.
Saturna trzydzieści osiem, tak? Wczoraj w dzień było dwadzieścia trzy stopnie, z tego co kojarzę.
Ja rozumiem, ja, ja wszystko rozumiem, ale mówię, no słyszałam, że na Piastowie grzeją, że na, na, tam na Koperniku grzeją, a dlaczego u nas nie włączają, no to, to chciałabym, żeby to...
No to ja myślę, że tele, telefon, telefon do administracji by trzeba było wykonać i zapytać.
Ja dzwoniłam dwa razy, trzy razy, córka dzwoniła i sąsiadka.
Mhm. Mhm.
No to panu mówię, jak, jak odpowiedział pan ze spółdzielni, że żeby dać odpocząć kaloryferom. To nie wiem, czym te kaloryfery się tak zmęczyły.
To też
No, la, late, latem, latem się zmęczyły.
dziwna odpowiedź, przyznam się szczerze.
Chyba tak. <laughs> Może przegrzane są przez lato.
Yy, ja myślę, że jeszcze chwila cierpliwości, bo przyszły tydzień ma być chłodny, to myślę, że to ogrzewanie,
Grzało tak.
No, no już, już, ja rozumiem, już wczoraj nawet, dzisiaj zapowiadali, że jutro już będzie trzynaście stopni, no wie pan, no mówię, w dzień jeszcze jest w miarę, ale przychodzi wieczór, noc, no to, to znaczy wieczór, bo w nocy to człowiek tam już śpi, nie?
będzie decyzja o wyłączeniu ogrzewania.
No jest naprawdę zimno, tym bardziej, że łazienka jest szczytowa, no mam prysznic, nie ma wanny, no tak chcieliśmy, tak mamy, ale no, no płacimy w końcu cały rok za to, także ja uważam, że, że powinni chociaż troszkę włączyć.
Yy,
Dobrze, mamy to odnotowane, zapytamy, czy kiedy i, i, i są takie plany, żeby włączyć ogrzewanie, także bardzo dziękujemy.
Dobrze.
To jak zwykle zdania podzielone, bo jak za szybko włączymy ogrzewanie, to inni będą mówić, dlaczego no, już teraz włączamy, potem będziemy dopłacać i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
Natomiast no, tu trzeba znaleźć jakiś złoty środek, nie ma jakiegoś sztywnego terminu czy daty, kiedy zarządcy włączają centralne ogrzewanie w swoich budynkach. Musi być określone jakiś w regulaminie że przez kilka dni musi być jakaś temperatura poniżej w nocy, tak? Kojarzycie coś?
Ale fakt, tak, tak, ale kojarzę też, że w ostatnich dniach faktycznie w mediach społecznościowych niektórzy się chwalili, że, że grzeją.
Że już grzeją?
No to proszę.
Wczoraj no to faktycznie byłoby dziwne, gdyby było grzane, zwłaszcza że dzisiaj o poranku dziewiętnaście stopni mieliśmy.
Tylko
No właśnie.
żeby wiosną nie narzekali, że muszą dopłacać do ogrzewania z kolei.
Mm, tak, ale myślę, że ten przyszły tydzień to już będzie taki, gdzie chyba te kaloryfery już będą ciepłe.
Potrzebne.
I nawet nie tyle, co potrzebne, co już pewnie będzie uruchomione to ogrzewanie. No ale zobaczymy. Także drodzy słuchacze, w przyszłym tygodniu dzwońcie do nas i mówcie, jak tam z tym ogrzewaniem.
Gdzie już włączono?
Mhm.
A gdzie dopiero włączą?
Albo gdzie czekają na to włączenie.
Na przykład. Są też tacy, co czekają bardzo mocno. Dobrze, na chwilę obecną to my czekamy, ale na wasze telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, jeszcze tylko osiem minut. Mam nadzieję, że za chwilkę słuchacz, który powiedział to, że o, o tym ostrzeganiu nas,
Właśnie jesteśmy bardzo ciekawi, cóż to się...
Tak troszkę nam tutaj dał do myślenia, ostrzec i chcieliśmy informacji posłuchać o czym, a tu się okazuje, że nasz słuchacz po prostu się rozłączył i powiedział, że za drugim razem. No to czekamy na ten drugi raz. Może to jest ten moment, kiedy nikt nie dzwoni, to...
Może, może chciał ostrzec polskich piłkarzy, żeby dzisiaj się skoncentrowali na meczu z Wyspami.
O! Ale to już wiem, dlaczego pytałeś o dwudziestą czterdzieści pięć.
Ja wiedziałam, do czego pije Leszek.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię także w sprawie tego ogrzewania, no bo mniuszki także nie grzeją.
Na moniuszki nie grzeją.
Wyłączyli na jeden dzień i nie grzeją w ogóle. I
A...
Hmm.
zimno jak w lodówce u nas, naprawdę.
Może, może włączyli na chwilę, bo napełniali instalację wodą.
Jesteśmy na parterze, także jest bardzo zimno. Ja nie wiem dlaczego na Koperniku grzeją, na Piastowie grzeją, a u nas nie.
Mhm.
To wszystko zależy od, od zarządcy budynku, a nie od tego, czy...
Dobrze, no właśnie. Ale tak się zastanawiam, może ta słuchaczka, która dostała odpowiedź, że muszą kaloryfery odpocząć, może dlatego, że włączyli na chwilę, no tak, włączyli na chwilę,
Po tym grzaniu może muszą odpocząć.
Hmm.
teraz muszą odpocząć i włączą jeszcze raz. Także proszę się uzbroić w cierpliwość.
Ja tam...
Mam nadzieję, że niebawem no, kaloryfery włączą, no.
Ja tam specem od centralnego nie jestem, ale...
Ja w ogóle kompletnie się na tym nie znam, mam gaz. Odpowietrzam kaloryfer i grzeję, jak potrzebuję. Odbieramy kolejny telefon. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, ja mam łóżko do sprzedania.
To nie ten punkt programu.
Dobre, dobre.
Po pierwsze, po pierwsze, po pierwsze nie dziewiąta trzydzieści osiem, tylko dziesiąta czterdzieści pięć, więc tak.
Myślałem, że podgrzewane. Zapraszamy wtedy na Radio Jarmark i wtedy będzie można podać ofertę, ogłoszenie drobne, sprzedaż rzeczy używanych maksymalnie do pięciuset złotych.
Ale jak można pięknie roz, rozluźnić atmosferę.
Ale bo ja się
Jeden telefon.
Że pani ma łóżko podgrzewane.
spodziewałam, że tutaj jakaś odpowiedź, tak.
Tak. A Kasia już była chętna.
O, na takie podgrzewane łóżko.
<laughs>
Termofor.
Tak, czyli woda z kaloryfera w łóżko. <laughs> To byłoby dobre.
To wodne łóżko by musiało być może.
Także jeśli chodzi o grzanie, to mówię, ci co mają gaz, to mają chyba zdecydowanie lepiej i łatwiej niż ci, co mają centralne.
No i chyba nawet troszkę taniej im to wychodzi. E, no a swoją drogą, no to niektórzy grzeją co piątek i co sobotę. Tak. <laughs>
Tanio to już było.
Tanio to już było, tak.
Tak.
Ja w ogóle mam problem teraz, nie wiem, czy wy też taki macie problem.
Jaki?
Staram się mm, wdrożyć w nowe ceny. W ogóle mi to nie idzie, bo ceny się bardzo mocno pozmieniały na przestrzeni czasu.
Wzrosły w sensie.
E, tak, i, i ja nie mogę się przyzwyczaić, że coś nie kosztuje już na przykład, nie wiem, pięć, tylko dziesięć złotych. I jest to taki dla mnie, no... Nie wiem, ja nie mogę tego przeskoczyć jakoś...
Był czas przywyknąć.
No, kiedy?
No ostatnio.
Jak to tak szybko wszystko nagle znowu podrożało. No ale nie, nie zmienia to faktu, że my dalej czekamy na wasze telefony. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, ostatnie pięć minut. E, także Radio Jarmark za godzinę dziesiąta czterdzieści pięć.
Tak, a...
Wtedy już wiemy, że będzie w ofercie łóżko.
Będzie. Niegrzane, ale łóżko. No ale to zawsze fajnie mieć dobry materac na przykład, albo tak, że to się człowiek wyśpi, a jak się człowiek wyśpi taki cały dzień, prawda?
Tak, to jest podstawa. O, właśnie, właśnie.
E, sprzedam wam ciekawostkę, e, robiąc sobie przed tematem dla reportera kawę.
Wylałeś.
Nie, to ty zrobiłaś rano.
Tak, to prawda.
Ja natomiast chciałem dosypać cukru i zamiast dosypać cukru do cukierniczki, wsypałem go do kawy.
O, to masz słodką bardzo.
Nie mieszałem, żeby nie była słodka.
A. <laughs> Ile słodzisz? Siedem, ale nie mieszam, bo nie lubię słodkiej.
Bo nie lubię słodkiej, właśnie. Dobrze, drodzy słuchacze, czekamy. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście.
I coś mi się wydaje, że Leszek chciał powiedzieć, że dziś wieczorem ogrzewanie nie będzie potrzebne, bo będzie gorąca atmosfera. O dwudziestej czterdzieści pięć.
Tak, tak, dwudziesta czterdzieści pięć, o to pytałeś.
<laughs> Ciekawe, jaka, jaka jest aura na Wyspach Owczych aktualnie.
O, to... Pada.
Pada?
A chodzi ci o pogodową aurę?
Tak.
Okej, to pada. No największa gwiazda znów chyba nie zagra, bo ma ważne rzeczy do zrobienia jako prezes firmy. Mówię tutaj o zawodniku Wysp Owczych.
No, no, no.
Natomiast ciekawe, jak nasi zawodnicy z nowym prezesem, e, tak, z nowym coachem się sprawdzą.
Nowym coachem. Ale
A teraz odbierzmy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja miałem kilka dni przerwy w słuchaniu i tak się chciałem dopytać, czy pan Leszek opowiedział w końcu tą historię.
Opowiedział wczoraj.
tak, wczoraj opowiadałem.
A jaką?
A, dobra, dobra, dzięki.
A, ale przypomnę się, bo od ciebie, Bartku, wczoraj na temacie dla reportera nie było.
A mówisz o słuchaczu.
Ta.
Dobra, to ja słyszałem tą historię. W kuluarach, w kuluarach.
A, słyszałeś, no to. A, w kuluarach słyszałeś, tak.
Tak, z przekleństwami.
Bardzo, ba, bardzo...
<laughs> No
A nie było.
Nie, tam nie było przekleństw.
wiem, no przecież tak sobie żartuję. Kto słuchał wczoraj, ten wie. No oczywiście żartujemy.
Bardzo miła sytuacja mnie spotkała i no, życzylibyśmy sobie więcej takich fan, fanów.
O Leszek, jak coś, to Leszek rozdaje autografy na Grodzkiej trzydzieści
I
I, i,
pięć.
robi filmiki.
i, i nagrywam się.
Pozdrawia.
Tak.
Także jak ktoś chce mieć dobry dzień, przychodzi do Wspaniałego.
A, a, pani, a pani Maria, jak nas słyszy, mamy nadzieję, że po operacji wszystko jest okej, ze zdrowiem też.
I dużo zdrówka zresztą życzymy przy okazji.
Tak.
Wszystkim naszym słuchaczom,
Wszystkim seniorom, wszystkim naszym słuchaczom seniorom i nie tylko seniorom, a teraz to jeszcze trzy minuty, więc czekamy na wasze telefony.
Tak jest.
siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, a wracając do Wysp Owczych, coś miałeś powiedzieć jeszcze.
że patrząc na tabelę, dzisiaj spotykają się dwa najsłabsze zespoły grupy E. O,
No, myślałem, że powiesz, patrząc na tabelę, wyspy na czele.
jak odwrócić ją, to tak. Ostatni gra z przedostatnim. Fakt, że przedział...
Co?
No nic, po prostu jest to strasznie kuriozalna sytuacja dla mnie.
Prawda?
To,
Albania na pierwszym miejscu w grupie.
to, to jest w ogóle hit.
I to jest ta nas- najsmutniejsza piosenka na świecie.
To, to tak, to jest...
Nic się nie stało.
<laughs> Ach. To są kwalifikacje do Euro, nie?
Tak.
dwa tysiące dwudziesty czwarty, dobrze.
Cztery.
A to już za rok. Bo chciałem coś sprawdzić, mianowicie grupy, bo tam jeszcze jest, jeśli chodzi o grupy, no to też nie jest tak, że Polacy tylko są takimi outsiderami, że tak powiem brzydko. Są też inne drużyny, które też kiepsko sobie mm, dają radę.
No ale co, że Malta na końcu grupy C, to nikogo nie dziwi.
A to Malta, wiesz, ale że na przykład Hiszpania jest za Szkotami, to w grupie A, że na przykład kto tutaj jeszcze taki hit robił między innymi. No i teraz mi to zniknęło, no. Że Liechtenstein jest ostatni, to dla mnie zaskoczenie, ale że Islandia na przykład nie daje rady, a Słowacja, proszę, drugie miejsce w grupie tuż za Portugalią. Odbierzmy telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja chciałem tam się przypomnieć o tym zaworze, co na Gomułki i Chopina, bo tam się nic nie dzieje.
O tym zapadlisku, tak?
Proszę?
O, o zapadlisku przy zaworze, czy, czy tam był zawór zapadnięty?
Tak, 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 tak.
Mhm. Gomułki Chopina.
Tak.
Dobrze, to my też się przypomnimy tam, gdzie trzeba.
No bo dziękuję bardzo, bo jak dzwoniłem chyba trzy tygodnie temu o pasy na Gomułki, poniedziałek, to już są, były we wtorek pomalowane.
Wymalowane już? O, to dlaczego pan nie dzwonił z kwiatami motylami?
<laughs>
Dzwonić od razu i informować nas o tym.
Tak.
No, także dziękuję bardzo za interwencję. Mówię, dzwoniłem w poniedziałek, a już we wtorek były pomalowane.
No.
No i to jest najważniejsze.
Pięknie.
To co? To ja myślę, że w takim razie możemy zagrać te kwiaty i motyle chyba.
I zakończyć kwiatami i motylami dzisiejszy temat dla reportera.
Tak, bo to już, bo to już jest ta godzina, że dziewiąta czterdzieści pięć praktycznie. Także no pięknie, pięknie.
Ale jutro wracamy do tematu dla reportera.
Tak, dziewiąta piętnaście jutro zapraszamy.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.